Jeżeli brakuje Ci skinów do CS-a, bo nie masz za mało fałdolców do Fortnite'a, wpadnij na leadmore.pl. Strona oferuje bardzo dużo ciekawych konkursów, w których to totalnie za darmo możesz zgarnąć ciekawe nagrody. Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj są ze mną widzowie
Hej.
i
Cześć.
Wiem.
zagramy sobie chowanego. To są gotowi, ja pójdę do WC się schować i macie 2 minuty na schowanie się.
Zaczaję.
Dość krótko, ale...
Kto tu troluje Monster? Dobra.
Myślałem, że mnie nie zobaczysz.
Dobra, 56 zacznę szukać, macie te 2,5 minuty. Dobra, zostało 5 sekund i słyszę, że ktoś za mną biega jeszcze tutaj na respie. Dobra, i wychodzimy. Dobra, i teraz proszę was, żebyście po prostu właśnie nie biegali
Jak ktoś tu jeszcze biega.
No ja już czekaj, ja do kryjówki dochodzę.
już. Daję wam 3,5 minuty, a nie 2,5 minuty na schowanie się. Oj, oj, oj. Penetrator, gratulacje.
Pierwszy nie będę.
Idźcie do widzów, bo nie wiem czemu, ale was nie przerzucę, nie ten. Zapomniałem tej komendy po prostu.
Jeszcze jeden.
Mało ci, idź proszę do widzów. Dobra, czekajcie, wróciłem po krótkim cięciu. Szukamy widzów.
A to było cięcie?
Ta, bo musiałem coś szybko zrobić jeszcze. Kompletnie nie wiem, gdzie by się mogliście schować. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób.
I to jakiś czas jest wyznaczony dla ciebie?
Nie, dla mnie...
Czy kto ostatni?
Po prostu póki... Kto ostatni? Póki was nie znajdę, no to...
No to ja chyba wiem, kto wygrał.
Najgorzej, no.
Nie umiałem go trafić, to jest śmieszne.
No wiem.
Jak możesz to iść do widzów, bo nie pamiętam tej komendy.
Boże.
Dzięki. Zostało nam 5 widzów. Ja obawiam się, że Kerski może wygrać. On tutaj zawsze dobry był na tych odcinkach. Sprawdźcie.
To ja będę na niego patrzył.
Ja sobie sprawdzę CT. Jeszcze jak, właśnie. No nawet totalnie nie wiem, gdzie na tym Vertigo można się chować. Jakieś spoty albo coś.
Edek to wygra.
Niestety. Sztylet. No to sztylet jest, dobra. Swoją drogą, jeśli chcecie wystąpić w następnych odcinkach, to pierwsza linijka opisu będzie link do Discorda, na którym dość często szukam osób do nagrywek. Oj, Artek, w ogóle, co to jest w ogóle za przejście tutaj? Od kiedy ono jest?
Nie mogę dołączyć do widzów.
Jak nie? No to wyjdźcie na razie z serwera.
To wyjdź.
Halo.
No to też mogą się ustawiać na przykład przy tych ubikacjach tam, wiesz.
No, dobra.
Tam gdzie zbiórka była taka.
O, Sokerski, jak ja cię tutaj nie widywałem. No i został Edek z Gredek. I w sumie tylko ty.
Tak?
Nie no, jeszcze ja.
Nie, Kenobi jeszcze, dobra.
A ktoś obok mnie biega cały czas. Ja się nie wiem, czy jakiś normalny
Damian, to tak serio?
No to jak biega, no.
soczewek.
Ale mi serce wali.
To jest Kerski. Serio, czekaj. Bez kitu, bo ja go pewnie mijam co chwilę.
W sensie bliżej może tego, gdzie zaczynałeś szukać było, chyba.
No z 3 razy go widziałem właśnie, to... Naprawdę.
Siema. <laughs>
O, wygrałem!
No Kenobi, gdzie jesteś, to cię spróbuję poszukać, jakaś podpowiedź albo coś.
Łap. Na schodach. O, tutaj jestem.
Naprawdę ty tutaj byłeś i ja też...
No. Ja cię ciągle słyszę.
Ja pierdzielę, dobra. No to gratulacje, wygrywasz skina i tutaj macie ofertę właśnie na ekranie. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i słyszymy się w przyszłym tygodniu. Coś jeszcze chcecie powiedzieć?
Pa.
Dziękuję, dziękuję.
Zostawcie łapkę w górę.
O, to oczywiście.
O, właśnie, łapka w górę i sub
No.
A na zwycięzca co powie?
dzwoneczek.
Szybki wywiadzik?
A dziękuję bardzo za skinka.
No, to wszystko, tak?
To najważniejsze.
Szybki wywiad. Dobra. Dzięki za oglądanie i siema.